Najpierw zaczniemy od niedźwiedzia, w ogóle się nie przedstawimy ani niczego. Wspaniale! dwadzieścia pięć srebrnych talarów, czyli inne dwa dukaty i pięć talarów. A na co mi ten łeb? Jeleń, jeleń. Aha. Co mam z nim teraz zrobić? Mogę sobie zrobić kukłę. Nowe trofeum. O, czy mogę dla ciebie zrobić coś jeszcze? Oczywiście, zawsze czegoś chcą. Tak, w okolicy grasuje stado wilków. Pod wodzą śnieżno-białej wilczycy. Muszę przyznać, że zawsze z tymi wilkami miałam jakiś problem. Zawsze miałam z nimi jakiś problem. Rozwiążą twój problem z wilkami. A czekaj, czekaj, ty jeszcze chcesz z mną pogadać.
I am indebted to you forever.
O, poczekajcie chwilę, ktoś do mnie pisze, zaraz wrócę. O, przepraszam was bardzo. Messenger ma swoje wady, słychać go i to strasznie. G G mam wyłączone, a to nie. No, przepraszam, naprawdę. Na sprzedaż, myśleliśmy o tym. Otóż nie wiem, czy ma coś ciekawego. Nigdy nie specjalizowałam się w łukach, ani w ogóle w niczym z myśliwskich rzeczy. Więc chyba będę dalej się tego trzymała. Sprzedamy bełty. Nie są nam potrzebne. Zardzewiałe gwoździe. Zaraz zobaczę, czy łuk mam jakiś. Nie chcę przypadkiem sprzedać czegoś, czego nie mam. Na początku nie mamy zbyt wiele. Pięć dukatów. Nie jest mało, tak na początek. I nasza pierwsza postać. Nóż. Zardzewiałe gwoździe razy trzy. Czy ile tam ich było? Orzechy. Jasnego piwa nie dziękuję. Nóż, nóż, nóż. Bełty. Jabłko. Kawałki skóry razy dziewięć. Kolczatki nigdy ich nie używałam, więc na razie sprzedam nóż. Emblemat, emblemat rabusie. Nóż. Siedem ogonów. Niedźwiedzie zęby do czegoś są potrzebne? Nie. E, szczęśliwy amulet? Nie. Srebrny pierścień. Zatruta strzała. O! Loty zatrutych strzał ma dodatkowe obrażenia. Zostawię je, tak, na wszelki wypadek, jakby się trafił jakiś super trudny przeciwnik. Srebrny pierścień. A teraz myślę sobie zadania. No tak, mamy przynieść karczmarzowi Talionowi niedźwiedzia. Niedź... Niedokończone. Nie wiem, co tu jest napisane. Niedźwiedzia mu przynieść.
Niedźwiedzią głowę oczywiście, białofutra. Ładne określenie. Lubię wilki, bardzo lubię wilki. O wiele bardziej smoki, ale wilki. No potem sprzedamy tu wilczą łapę. A teraz tak. Muszę polepszyć naszą umiejętność leczenia. Jesteśmy ranni. O, tu nie mogę. Co muszę mieć? Co muszę mieć? O, ho, ho. Oj, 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 tego jest bardzo mi potrzebne, ale ona może, ona może, wiesz, wiesz. Niezależnie co, jak, dlaczego, będziesz leczyć siebie. Nie tym. No, kawałkami skóry się nie da. Użyj. Spróbuj, spróbuj. No, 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 no. O! O! Dobra, zobaczymy może z tych dziewięciu jakiś ci wyjdzie. No, no, no. Oj, nie to. Coś dzisiaj. Nie mogę wstawać tak wcześnie. To jedyna rzecz zła, która nie podoba mi się w szkole, to wstawanie rano. Bo ja mogę wszystko, lubię się uczyć naprawdę, a wstawanie... Oj. Udało się wyleczyć dwa. To reszta też się uda chyba, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Uda się, uda się. Udało się! No, no to teraz jesteśmy w raju. Bierzemy. To chyba ją zrobię specjalizującą się w leczeniu. Znaczy, tylko jest jeden problem. Nie wiem, czy spotkam postać, która będzie od niej lepsza i wtedy ją wyrzucę. A jak ją wyrzucę, to to wszystko stracę. Aj. Oczywiście, oczywiście do nas się będą przyłączać ludzie bardzo chętnie. W nie jakichś ogromnych ilościach, ale trochę nie będzie. Z wilkami tak tutaj to nie miałam problemów, ale z tą szarą wilczycą, białofutrą, to nie już nie, nie szarą wilczycą, skoro białofutra, to nie miałam. Znaczy właśnie miałam problemy, nie miałam. Z nimi nie miałam, ale z nimi też nie miałam. Oj, nie ten guzik. Och, trzy! No dobra. Walczymy, walczymy. Z dwoma jest fajnie, a to z taką ilością? No walcz. Walcz, walcz. czternaście, ładny cios. To żeby takich było więcej tylko. I to z tą szarą wilczycą. O Jezu, z tą szarą wilczycą. Dlaczego? Nie wiem, co mi jest tą szara wilczyca. Białofutra, białofutra. Wilcza łapa. Dlaczego znajduję tylko dwie wilcze łapy, jak są cztery?
Nie będę wnikać, bo to nie ma sensu. Potem tamte zabiję. Najpierw idziemy do tych. Chociaż nie, czy one nie przybiegną. Mhm, nie wiem. To wilki. Oczywiście można właśnie podczas walki spauzować grę i wybrać, kto będzie kogo atakował. To jest dosyć przydatne, jak jest na przykład dużo wrogów i spośród nich jest kilku silnych, a reszta słabi. Najlepiej się rzuci na tych... Znaczy no, każdy ma swoją strategię, znowu się laguje. Yy, albo atakować tych silnych najpierw i potem iść już prosto z górki z tymi słabymi. Albo odwrotnie, zabić tych słabych, uciec i zająć się silnymi. Ale no cóż, ja raz tak, raz tak, to zależy od wrogów. Tutaj na przykład rzucę się najpierw na Siwobrodą, o tak ją nazwę. Siwobroda ładna. I wyje. No już, wystarczy. I nagle znajdzie się na dole. Skok stulecia. No już zrozumiałam, że masz dwóch przyjaciół. No to pokaż się, gdzie jesteś. Tu jesteś. Białofutra. Siwobroda! Zabijemy ją najpierw. Może misja nam się wykona. O, no tak, no dostałam cios za czternaście już z góry. No dobra, to już jest po, po sprawie, tylko trzeba trafić. Traf. I jest okej. Jakiekolwiek mroczne moce w niej drzemały, Białofutra została pokonana. Dzięki Bogu. Mm. No teraz ich chyba pokonacie, nie? Nie, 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 nie. Nie. Zadaj cios. Mortal cios. I mortal cios za dwadzieścia osiem. Ojej! Ale cios! Nie, Rulana prawie mi zginęła. Znaczy to nie ma czegoś takiego, że ginie postać. Ona padnie, a potem wstanie, jak już nie będzie wrogów w pobliżu. Nic z niej nie wyciągniesz, jak dobrze pamiętam, masz beznadziejną zdolność. No właśnie, one, postacie padają, chyba że padną wszystkie. Jak padną wszystkie nieprzytomne, nie ogłuszone, ale nieprzytomne, czy taka, nie wiem, co taki znaczek dziwny. Kreska i taki łuk na górze. Jak znajdzie się w takim stanie cała czwóreczka, bo tyle możemy mieć postaci, to wtedy musimy zacząć od ostatniego zapisu. A, bo od nowa, no jak to komuś się, komuś się chce zaczynać od nowa, kiedy jest na przykład w połowie gry, no to... To musi być człowiek z mocnymi nerwami. Ja bym nie dała rady.
Szczerze powiedziawszy, jakbym na przykład kończyła grę, a nagle mi rozkazano zacząć ją od nowa. Ile mamy? U, dwadzieścia trzy minuty. To ja będę kończyć. A nie, nie teraz, no co nie. <laughs> Bez przesady. Jeszcze pójdziemy do naszego przyjaciela. Rakoriuma. Och, wymówiłam dobrze jego imię. Pójdziemy do Rakoriuma. Powiedzieć mu, że się odnalazł. Powiadomić go, że się odnalazł. To bardzo mądry. I nie wiem, co potem trzeba będzie. A, jeszcze do karczmarza pójść. Chyba zdążę w te siedem minut, nie? Znaczy siedem, może więcej. Nie wiem. Na szczęście jest ten limit trochę większy, piętnaście minut. To mogę sobie pozwolić na trochę przedłużenie tego czasu. W razie potrzeby. No jak nie, to zawsze jakiś kawałek po prostu przykleję do następnej części. Tylko że będziecie musieli po prostu poczekać. Gdzie jest ten? Aha. Będziecie musieli poczekać na następne części, żeby zobaczyć końcówkę tej sesji. Co on tam robi w ogóle? Co to za myśliwy, co tak stoi? Ma łuk? Ma łuk? Nie ma łuku. No to co on chce zrobić?